Co my robimy?
Zapraszamy kamerzysto do skakania z nami. Przynajmniej byś udawał, że skaczesz z nami. Jak kamerę dał trochę tak, wiesz, z pozycji takiej o.
Dokładnie.
Okej, siema! Z tej strony Tajemniczy zero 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 i...
Piotruś, Pita Doro.
I dzisiaj widzimy się na kolejnym odcinku Wrocławskiej Placu Zabaw.
Masz.
E, w odcinku chyba z Nivea miałem to, ale to dlatego, bo wtedy byłem chory, nie chciałem was zarazić. A więc znajdujemy się na owalnym placu zabaw, który jest...
Owal.
Na Nowym Dworze.
A więc tu mamy różne tego typu rzeczy, że Pita Doro mógłby się zabawić.
Chciał.
Na przykład tutaj, o, proszę bardzo zobaczyć, jak Pita Doro udaje.
No.
Nie, on nie udaje, on jest sobą w pełni teraz.
Co tutaj? No tak.
Proszę pokazywać akrobatę.
O kurde. Co on robił?
Nie wiem, od ciebie zależy.
Chyba nie będę skakał.
Masz freestyle na tych filmach. I skoczył. Teraz mamy tutaj e, taką, można powiedzieć, rampę. Mm, I w sumie tu nic ciekawego nie ma. Yy, to jest mokre, więc nie będę jeździł, bo tutaj kamerzysta poszedł z innej strony, ale nie wiem, czy widać w sumie. Tutaj jest taka pajęczyna dla Pitadora. Nie wiem, czy skorzysta, ale jak chce. Czy pokażę, do czego to służy?
Nic. Pajęczyna. Co tak zrobić? No.
Pokazuję i Pitadoro.
Nie pokazałem już.
A tak, a tak?
Działa. Nie, to to lepiej nie.
Czemu nie?
No bo tak trochę ciężko. W moim wzroście.
Tak? Kamerzysta dawał radę na zachodnim.
A?
Tak? Jesteś gorszy od niego?
Nie no, jestem gorszy. Jestem, jestem.
Ale pan dał radę na Parku Staromiejskim.
No, tu nie dałem. Za, za nic.
Ja dam radę. Bo jestem akrobatą. Cięcie. Pitadoro, co tak stoisz?
A ja weź.
Tak właśnie nasz Pitadoro, który wszedł raz na bunkier, wszedł na całą górę. A właśnie, gdzie swój plecak zgubiłem. Tutaj mamy ptaszkę na przykład. I ja tu sobie pozwolę wejść. Kamerzysta z tamtej strony może pokazywać. E, ja tu sobie wszedłem i są tu dziwne, brzydkie obrazki. O Jezu, co tu się stało? Druga ściana też taka jest. Brzydkie, nie pokazuj na to, bo jeszcze nam film zgłoszą, zdiletują. Mam swój plecak i tu jest jakieś dziwne rzeczy. Dobra, to ja stąd wychodzę. Jak wyjdę stąd, to będzie cięcie.
Jak bardzo jest to mokre. Dzień dobry.
Witam?
Pan tu mieszka? Proszę kamerzystować tutaj.
Nie. Nie mieszkam.
Tam jest Pita Doro.
Witam? Nie mieszkam.
Bo tutaj jest pociąg. Pociąg do nieba. I tutaj kamerzysta, jak pokażesz, tu są takie... Co to jest, Pita Doro?
Nie wiem, jakiś... Jakiś panel.
Jesteś w końcu właścicielem tego pociągu.
Jakiś panel, jakiś ten...
Parku, wieży.
Kokpit, o właśnie.
Aquaparku. Wszystkiego właścicielem.
Wszystkiego.
A więc idziemy dalej. I dalej na naszej drodze jest taka dżungla.
Dobra?
Pita Doro, Pita Doro lubi takie rzeczy.
Ja pier... Ja zrobiłem. Ale to tu dzieje, patrz.
No dlatego ty lubisz.
Jest rozwalone. Się rozwala. Co tu jest?
Dlatego, bo to nie jest w ziemi, to jest na środku.
Bardzo, bardzo fajne. O, nie.
Tak.
Ja się nie walę.
No to proszę bardzo dalej iść. O!
<laughs>
Okej, cięcie. Karuzela jest zawsze, ale z Pitadorem na rance na karuzeli to jestem pierwszy raz. No, kiedyś może, kiedyś może siedzieliśmy, ale teraz jesteśmy na rance. Tak więc niestety, ale fanki Pitadora muszą sobie go odpuścić, bo jest mój. Dobra.
A jak się w ogóle teraz, tak stoję bez tego, bo zobaczę. Ja się zaraz zabiję.
No.
Zaraz umrę. Teraz umrę. Nie no, to
Chcę zabić.
O Jezus.
Cięcie.
Ja
A więc grzyby. Po nich można chodzić. I w sumie tyle. Tam jeszcze są te takie yy, konie i T P i auto. Tam na Ultra Helix Pita Doro kiedyś wyleciał. A więc co dalej tu mamy?
Więc...
Dalej?
Nie.
Bo jeszcze sobie wytłumaczmy, czemu tu się nazywa owalny. Czemu to się nazywa owalny?
Bo jest owalne.
Bo ma owalną ziemię. A my tu wchodzimy na to, Pita Doro, zapraszam.
Ja bym tak zrobił.
On pokazuje, jakie to jest super teraz.
A się...
Bo tam był gorszy od kamerzysty, to teraz pokazuje, jaki jest super.
Kręci głowie nawet. Zaraz kręci głowę.
Chcę pokazać, że jest lepszy. Jaki kozak jest, uuu, kaskader.
O.
Bo się do tyłu przewrócił na filmie.
No. Fajnie.
Nie? Może już nie dawajmy mu tyle atencji, bo jeszcze, bo jeszcze zaświruje i będzie, i będzie główną gwiazdą i będzie swój kanał założy i będzie w ogóle taki, tak zachowywał.
Nie.
Więc cięcie.
Nie wyjdę.
Tu jest e, zjeżdżalnia, ale ja nie zjadę. Ale na średniowiecznym Wrocławiu zjadę. Albo wrzucimy scenę taką, jeżeli będzie mokra, co kamerzysta dał przypadkowo do jednego filmu. A więc, Piotro, co sądzisz o tym?
No, takie zwykłe.
Tu jest piaskownica. I ona jest, nie wiem w sumie po co ona jest, bo tu piasek jest wokół nas, a tu jest piasek. Twarde było. A więc teraz czas na bossa. Cięcie.
T-pose. A, okej. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, już. Już. A więc proszę pokazać, tu jest statek, ale nie piracki chyba, to jest marin bardziej. A więc proszę z tamtej strony, bo tak na, na mamucie chyba też pan wchodził. I wchodzimy teraz na statek.
No.
Wprawdzie, wprawdzie to ten film mógł trafić do trzy w jednym, bo tylko to jest ciekawe.
Jest niższy ode mnie.
Ale trafi do głównej serii, bo jest owalny. A więc tak, subskrybujcie,
Lajkujcie.
dzwonkujcie
I komentujcie właśnie.
i jak oceniasz ten plac zabaw?
No średni. Tak, no, oprócz, oprócz, oprócz tego sta statku to nic nie było ciekawego.
Ile na jedenaście?
sześć i pół.
Ja dam też sześć, a kamerzysta?
Też sześć.
Rozumiem, czyli sześć plus sześć plus sześć to
osiemnaście. osiemnaście.
osiemnaście na jedenaście. A więc pożegnaj się.
Eee, do widzenia.
Woo!